Nieważne. Co to jest? Ale grobowa cisza. No więc jakiś koń chiński. I no pięknie cofasz, no pięknie. Nie. Więc wstęp. Dobra, spoko. Czekajcie. Gołębie głupie, no. A kysz mi. O. Te gołębie patrzą, jak ja nagrywam. Dobra, nieważne. Uznajmy, że tego nie było. Kus. Brawo, wszystko prawie zgapione od fryzów. Brawo. To teraz czas na... Oczywiście galop. Jak fryz. I to też jak fryz, więc ja tego nie komentuję, a to. To też od fryza. Zatrzymanie. Ja muszę to zobaczyć. Czekajcie. Aha. Kucyki. Czy jak to... Czy jak... Animacja. No oczywiście, leżanko, leżanko. I wiecie, że naprawdę SSO nie robiło nowego modelu konia, tylko oni po prostu zgapili od fryza. To jest nawet na Instagramie pokazane, możecie to zobaczyć. I to w ogóle nie przypomina fryza, tylko właśnie <laughs> konia fińskiego. XDDD.